No, prasa już jest prawie gotowa. Zostało tylko zrobić blaty stołu. Blat górny będzie blacha dwójka, pod spodem będzie jakiś z desek blat, albo zobaczymy, jak będzie blacha, to też może będzie. Także stół będzie. Widzieliście, zresztą pokazywałem stół na poprzednich filmach, także zapraszam, jak jesteście ciekawi. Na próbę zgiąłem tutaj taką rurkę calową. Zobaczcie, prawie się zrobiło płaskie. Użyłem tylko 50 barów. No a teraz pokażę Wam już na filmie. Tutaj z jednej strony to ja giąłem, blacha czwórka 100 mm. A i z drugiej strony wygniemy, zrobimy sobie ceownik. To żeby wyszło jednakowo, to wtedy będzie już ceownik. Tutaj troszkę rozgięło z tej strony, ale bo pchała górna część. Ale to już nie jest kłopot, bo zaraz można sobie... Tutaj muszę dorobić stempel taki, żeby nie giąć tą tuleją łączącą, bo już próby robiłem, to tam na tej blasze zagniotło w środku. Także muszę mieć stempel tutaj wkręcony w tą końcówkę. No a teraz, jak już jesteście, teraz wezmę Was na krótki spacer. Odczepię, przepraszam, odczepię kamerę i pokażę Wam wszystko, jak to jest zbudowane od początku. O. Siłownik to pewnie widzieliście już na jednym z poprzednich filmów. No tutaj troszeczkę mi lekko przecieka, ale to wezmę tą uszczelkę, wymienię na taką typową, jak tutaj mam, bo tu mam takie aluminiowe z wkładką gumowaną. No i w tych wszystkich połączeniach nie przecieka. Siłownik też nie przecieka. Tu jest prowadzenie siłownika. Tu jest płaskownik 10 na 40 i tutaj jest też płaskownik 10 na 40.
Te profile są wykonane z blachy 6 mm, także bardzo grube. I tu jest kwadrat 80 na 80. Także tu na dole mamy na jednym słupie 320 mm spawu, czyli tak jak na dwóch to prawie 640. No płyta jest 35 mm. No trzeba obserwować, wiadomo, to nie jest jakaś zabawka, to jest poważna maszyna, żeby sobie nie zrobić kłopotu. Tą pryzmę miałem, te kostki też to mam w warsztacie moim, takie się znajdą. A teraz zaraz ktoś powie, a po co tak wysoko? No, bo czasami brakuje prześwitu i co wtedy maszynę przerabiać? Także tutaj jakąś płytę coś urobię, dorobię. Tutaj mam śruby M12 gwintowane, tu może troszkę farbą doszło. Tutaj są 4 otwory 12,5 do mocowania do stołu. Cały stół jest wykonany z profilu 40 na 40, ścianka trójka. A miejscami to nawet i patrzę, że jest chyba i czwórka tutaj. Pomyliłem się, tu jest czwórka, tu jest czwórka jak nic. Tu jest trójka. Na pewno cieńszej nie ma, dwójki tutaj nie ma w tym stole. No ta docelowo to nie będzie tutaj ta płyta, tylko będzie blacha na całym stole. Także blacha będzie 75 na 75. Mam taką blachę, muszę tylko ją przywieźć i tutaj sobie tą blachę zamocuję. A na dole też będzie półka na narzędzia. No a teraz zobaczcie, to jest mój zasilacz, już co prawda stary. Kiedyś, powiem wam tak, jak to się mówi, spawanie mi nie wychodziło, bałem się spawania, to musiałem się ratować w ten sposób. Ale zasilacz chodzi, bo jak tego nie było, to się rozginało tutaj na tym sprzęgle kłowym. No i źle działało. No także tu ten zasilacz jest, silnik jest chyba 3 kW, pompa PZ typ 2 PZ4 1622. No pracuję na razie, tu jest, widzicie, manometr uszkodzony, muszę kupić nowy manometr, bo przy prasie to jest skazane, żeby to było dobrze, ale on praktycznie jak był nowy, to zaraz szybko się uszkodził, nie wiem co. Nie reklamowałem wtedy, no bo Nie jest to aż taki duży koszt, żeby ten, no, sobie głowę zawracać, jak jest inna robota. No tu jest regulator ciśnienia do prasy, tu możemy sobie regulować. O, tu sobie regulujemy. No to jest oczywiście włącznik, wyłącznik, włącznik, wyłącznik. Troszkę to wszystko zakurzone, bo nieraz to stoi nieużywane. No tam, tu jest zbiornik 10 litrów. Nie ma żadnego filtra, bo oleju nie bierze bezpośrednio z samego dołu. Na razie nic się tutaj nie działo. Rozdzielacz jest dwusekcyjny. Jedna sekcja jest zaślepiona. Także kiedyś tu się wolniłem, włączyłem tutaj tą dźwignię. No i mówię, że prasa i wtryskarka mi nie działa. Później dopiero patrzę, że zaślepiłem. Dobrze, że były zaślepione. No tutaj podłączyłem ten układ sam. Troszkę tak na chybił trafił, ale działa. No i tutaj mam te przewody zasilające. Tu są szybko złączki, bo to jest zasilacz uniwersalny. Tu u góry czop jest FI 40. No myślałem, że będzie, zobaczcie, teraz naprężone chyba jest, prasa poszła. Zaraz zobaczymy, powinien on się obracać. Pójdę trochę lekko w dół. Dobra, wyłączymy. On się praktycznie... Nie, nie. Coś mu zrobiło się. No. Tak myślałem, że będzie się obracał, ale to jakieś ciśnienie jednak jest. Siła swoje robi. No ale on się na pewno to powinien wytrzymać. Jak w razie czego to jeszcze jest taka możliwość, żeby tu zrobić tulejki i tutaj trójkąty powspawywać. Tu trójkąty spawać. Ale na razie nie ma potrzeby. Nie planuję robić bardzo dużych rzeczy, chociaż on ma duży zapas mocy. Dla mnie do warsztatu wystarczy wcisnąć, zgiąć blachę, o coś takiego. To myślę, że w jakimś warsztacie ta pryzma ma 250, także to na szybko tak zrobiłem na potrzeby trochę filmu. Mogę zrobić na 250 sobie taki uspawać, tylko wtedy jak będę ten przyrząd robił zaciągami już, żeby ten nie odginało się na końcach. No i coś takiego. Myślę, że Wam się podobało, bo mnie się bardzo podoba ta praska. Miejsce już szykuję na nią, tylko muszę zrobić regał, żeby jeden stół skasować i wtedy jak zrobię regał, wtedy ona już będzie na docelowym miejscu. Na razie będzie w oddzielnych miejscach, aby była przechowywana. No i to tyle. Na razie o moim najnowszej pracy. Na razie teraz trzeba brać się i pieniążki zarabiać. Dziękuję.